Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie o nowej frakcji Faction Wars. Już w nowym patchu oficjalnie e, Faction Wars zostało poszerzone o najnowszą frakcję. Nie jest ona jeszcze aktywna, to dopiero będzie miało miejsce po e, resecie i w nowej, nowej rotacji e, obecnej, no, nowej rotacji Faction Wars, która trwa tydzień czasu, tak? Czyli w poniedziałek zobaczymy, kiedy w przyszłym tygodniu, którego dnia dokładnie e, pojawi się już nowa krypta otwarta. No i warto się do tego przygotować. Warto przyjrzeć się czempionom, którzy są obecnie dostępni w nowej frakcji i zobaczyć, kto będzie wartościowy po to, żeby tą frakcję przejść. Niektórzy będą, tak jak ja, będą przechodzić tylko po to, żeby zdobyć kolejne nagrody. Całkiem ciekawe tam są nagrody, więc y, temu też się przyjrzymy, jeżeli to już jest widoczne, a inni no mają troszkę dłuższą drogę w drodze po Lidię. Więc na początek zerknijmy, nie tutaj, zerknijmy do Faction Wars, zobaczmy, czy te nagrody już są pokazane. Już mamy pokazane, także tutaj dostaniemy dwa Immortal Soulstone'y, jedną książkę. No tutaj na pewno mogłaby być legendarna książka. Dziwne, że tutaj jeszcze przed Shadowkin jedną z głównych nagród była legendarna książka, potem dodają już nam epickie. No w każdym razie jedna epicka książka, milion srebra, jeden Void Shard i na koniec Eternal Soulstone. Więc to są dodatkowe nagrody, które nam wpadają. No i teraz przyjrzyjmy się czempionom, których mamy dostęp, którzy są dostępni. To jest ta frakcja. No i już paru tych czempionów tutaj mamy. No i mówiąc o Faction Wars, musimy pomyśleć o tym, czego potrzebujemy w naszym teamie, bo jest kilka ról, które wypadałoby wypełnić, żeby z sukcesem przejść Faction Wars. I do tych ról należą, potrzebujemy supportów, supportów takich, którzy zapewnią nam ochronę, czy też leczenie. Potrzebujemy czempionów do kontrolowania przeciwników i tutaj możemy mieć to takie debuffy, które jak stun, jak freeze, ale tutaj obniżanie speedu czy obniżanie turn meter przeciwników też się zalicza. Później, naj, później potrzebujemy reviverów. No oczywiście, jeżeli ktoś ma bardzo dobry sprzęt, dobrych czempionów, no to może tak mocny team zbudować, że nikt nie zginie, ale Większość osób raczej będzie potrzebowała Revivera, bo nie zrobimy tego kontentu na trzy gwiazdki, jeżeli zakończymy walki e, niepełnym składem. Później warto mieć też kogoś, kto obniży ofensywne zdolności e, przeciwników, w tym bossów, czyli kogoś, kto będzie miał Decrease Attack. No i na końcu trzeba pomyśleć o zadawaniu obrażeń. I tutaj są dwie role do wypełnienia. Przede wszystkim ktoś, kto będzie mógł obniżyć defense przeciwników, więc Decrease Defense najlepiej na A O E albo Weaken. Te dwa debuffy pozwolą nam zadawać większe obrażenia. No i na koniec musimy mieć kogoś, kto te obrażenia będzie zadawał. Więc tutaj nukerzy, ktoś, kto ma obrażenia A O E, będzie mógł pomagać nam e, zadawać obrażenia na falach, ale też potem potrzebujemy zadawać obrażenia bossom. I tutaj już może być ktoś, kto ma bardzo fajne uderzenia na pojedynczego przeciwnika albo inne formy zadawania obrażeń, jak Poison czy H P Burn. No i tutaj postaram się Wam przedstawić najciekawsze propozycje, najciekawszych czempionów pod każdą z tych ról. No i na początek yy, zajmijmy się supportami, supportami, którzy będą nam zapewniać ochronę, wzmacniać nasz team, może troszkę leczyć. I zacznę może od Epika. Epika, który będzie tutaj bardzo, bardzo przydatny. White Dryad Nia. I tutaj, tak mówiąc o tych rolach jeszcze, zanim przejdziemy do y, omawiania jej skillów, to warto jest mieć czempionów, którzy są w stanie, bo mamy tylko pięć, pięć miejsc, więc warto jest mieć czempionów, którzy mogą spełniać kilka ról jednocześnie. No i właśnie jednym z takich czempionów jest White Dryad Nia. Na A jeden mamy Decrease Speed, atakuje wszystkich, więc jest może jakaś, nie jakaś strasznie dobra forma, ale jednak mamy tutaj formę kontroli. Y, to spowolni przeciwników, im będą wolniejsi, tym będą mniej nas, czy rzadziej nas atakować, a my będziemy mieć, będziemy mogli sobie wtedy z nimi lepiej poradzić. Przydaje się i na falach, i na bossach, bo jest to atak A O E. Dodatkowo można je założyć stun set na przykład i będzie mogła e, tutaj jeszcze bardziej kontrolować przeciwników. Na dwa usuwa wszystkie debuffy z celu jednego czempiona, wszystkie debuffy, potem leczy go o czterdzieści procent max H P, więc mamy tutaj takie wsparcie, leczenie. Dodatkowo resetuje, no może nie resetuje, skraca cooldown o dwie tury, więc możemy dzięki temu skracać cooldowny na przykład nukerowi, który będzie mógł szybciej atakować. No i tutaj mamy Ally Protection, dodatkowo na dwie tury wrzuca dodatkowo mały strengthen na wszystkich na dwie tury. Ally Protection będzie bardzo przydatne do ochrony, zwłaszcza na ostatnim bossie, bo z tego co, co widać było na filmach, to będzie boss, który ignoruje defense naszych czempionów. W związku z tym Ally Protection i przejmowanie tych obrażeń, odciążenie całego teamu będzie bardzo tutaj przydatne. I na koniec tutaj E, mamy dodatkowe leczenie. Za każdym razem, kiedy jakiś czempion naszych jest wyleczony, to mamy jeszcze e, leczenie dla wszystkich. Poza nią dwadzieścia procent tego healu leczy całą resztę, więc ona będzie bardzo fajna w utrzymaniu naszego teamu przy życiu. Idziemy dalej. Przejdźmy teraz do legend. Tutaj mamy King Gallcobara, który ma shield na A jeden. Jeden sposób na utrzymanie nas przy życiu. Tutaj zadawać może obrażenia, bo mamy poison, mamy atak A O E, block buffs, czyli dodatkowo może jeszcze osłabiać przeciwników i tutaj usuwa z nas wszystkie debuffy, więc jeżeli przeciwnik na nas będzie wrzucał debuffy, to on sobie z tym poradzi. Continuous heal, czyli mamy leczenie. Mm, dodatkowo wrzuca na nas shield. I to całkiem przyzwoity shield może być, więc jeszcze bardziej zwiększa naszą przeżywalność i ochronę. Yy, Dodatkowo tutaj, jeżeli przeciwnik jest pod wpływem poisonów i zaatakuje nas, on automatycznie aktywuje te poisony, dodatkowo yy, aktywuje Continuous Heal na czempionie, który został zaatakowany, więc przyspiesza działanie tych poisonów, przyspieszając walkę, zadając obrażenia, więc King Gallcobar jest kolejnym czempionem, który się w tej roli bardzo sprawdzi. Dalej mamy Ruarka. Ruark tutaj transferuje debuffy z siebie na cel, plus leczy się, więc jeżeli on dostanie dużo debuffów, może to prze-, na atakującego przerzucić. Mamy atak A O E, kradnie Continuous Heal, ale mamy jeszcze Decrease Attack, więc będzie tutaj zmniejszał obrażenia, które my utrzymujemy. I tutaj ma taunt, więc może na siebie, teoretycznie może na siebie ściągać ataki przeciwników, ale to są tylko ataki pojedyncze, więc na tym bym nie polegał. Ważniejszy jest Strength and Increase Defense. Połączenie tych dwóch buffów bardzo mocno wzmacnia cały team. To jest bardzo duża ochrona, więc warto z tego korzystać. I tutaj jeszcze, kiedy czempion nasz traci dziesięć lub więcej, y, H P, y, przy jednym uderzeniu, to wrzuca na niego shield plus aura, z której można skorzystać. Więc idziemy dalej. Ruark, no i oczywiście Elwa. Elwa tutaj będzie bardzo mocna. Mamy dużo leczenia, mamy usuwanie debuffów, block debuffs, więc chroni też nas, increase defense i, i przepraszam, increase speed, przyspiesza nasz cały team. Tu mamy revive, nie, wrzucę dodatkowo increase defense i y, increase attack na tego czempiona wskrzeszonego. Tutaj mamy pasywne leczenie, dodatkowo się bardzo przyda jeszcze Perfect Veil i increase speed, aura, dzięki czemu będziemy szybsi. Elwa to jest bardzo, bardzo dobry czempion. Nie tylko tutaj do frakcji, ale generalnie w całej grze. W ogóle ta frakcja jest charakterystyczna dla tej, dla tej frakcji jest to, że tu jest bardzo dużo supportów.
Ale czempionów, którzy mogą zadawać duże obrażenia, jest jak na lekarstwo. No okej, support, ochrona to jest odhaczone. Przejdźmy teraz do kontroli. Zaczniemy od Epika Ruela. Ruela tutaj na A jeden atakuje jednego przeciwnika trzy razy i każde krytyczne uderzenie kradnie turn meter. Więc możemy skutecznie obniżać turn meter jakiegoś przeciwnika. Tutaj atakuje jednego trzy razy, wrzuca bardzo trzy dobre debuffy. To się szczególnie przyda oczywiście na bossach. Decrease Defense, Weaken i Decrease Speed. Bardzo fajny ruch. A tutaj napełnia turn meter naszych czempionów, bo możemy obniżać przeciwnikom, ale możemy też siebie przyspieszać. Więc zwiększa turn meter wszystkich naszych o dwadzieścia procent i jeszcze increase crit rate, jakby ktoś potrzebował. Plus, no, no aurę akurat nie będzie można skorzystać, więc Ruela, pierwszy czempion na mojej liście. Przejdźmy teraz do, do Oeli. Podobnie się nazywa, to jest, to była fuzja, więc ym, tro-, część osób może ją mieć. Na A jeden mamy Decrease Speed, przydaje się na bossach. Na A dwa bardzo duży heal. Leczy wszystkich o trzydzieści procent ich max H P, plus wydłuża czas trwania wszystkich buffów, które mamy o jedną turę, więc łącząc ją z kimś, kto ma na przykład wrzuca nam, y, Continuous Heal, bardzo może być przydatne. I na A trzy ponownie napełnia nasz turn meter o trzydzieści procent i jeszcze wrzuca nam Decrease Resistance. Passive, kiedy jeden z naszych czempionów traci piętnaście procent albo więcej max H P w jednym uderzeniu, to wrzuca na niego Continuous Heal, więc to są te Continuous Heal, które potem ona może wydłużać, zwiększając nasze leczenie. Ok, przejdźmy teraz do Criordana The Blue. I to już jest typowy czempion do kontroli. Atakuje jednego przeciwnika trzy razy, freeze na A jeden, atak A O E z freezem na A dwa, więc znowu kontrola. Tutaj zwiększa nas speed i zwiększa nasz turn meter o piętnaście procent. Także bardzo fajny czempion do kontroli. Tutaj jeszcze dalsze zwiększanie turn meter, e, jeżeli umieszcza freezy. Więc Criordan. No i to tyle z kontroli. No póki co nie ma tutaj jakiegoś super wyboru, ale trzeba brać to, co jest. Ech, nie wiem, czy ona przypadkiem nie ma też kontroli. H P Burn. Tak, ona obniża turn meter, no ale Sirsha, no tu trzeba wydać kupę kasy, żeby ją, e, żeby ją zdobyć. No więc jakoś nie umieszczam jej na liście. Ok, kontrola jest. Teraz przejdźmy do reviverów i tutaj akurat jest całkiem przyzwoity wybór. Bo było kilka frakcji takich, gdzie nie było przez długi czas żadnych reviverów i to były naprawdę trudne do przejścia frakcje. Tutaj mamy reviverów na każdym poziomie, zaczynając od rarek. Not Trishield Not. On jest teraz w fuzji, więc nawet jeżeli nie jesteście w stanie zrobić fuzji, to chociaż postarajcie się zdobyć Nota. Ja akurat o niego będę walczył na moim koncie free to play. Jest to naprawdę dobry epic. Decrease attack na A jeden, mały decrease attack, ale jeżeli to jest jedyne, co macie, to jak najbardziej może się przydać do, obniża do obniżania ataku e, jakiegoś czempiona albo bossa. Tutaj mamy leczenie, również bardzo przydatne. Leczenie, w sumie mogłem go w pierwszej kategorii też dodać. Dodatkowo wrzuca mały increase defense na naszych czempionów. Jeżeli nie mamy nic lepszego, lepsze to niż nic. No i tutaj mamy revive, wskrzesza dwóch czempionów, daje im trochę H P, trochę turn meter, ale dodatkowo wrzuca na nich shield, więc mamy dodatkową ochronę. Plus aura zwiększa speed Faction Crypts piętnaście procent, więc on się jak najbardziej przyda. Potem mamy Wyrenon, the Silken. Tutaj mamy decrease attack, duży decrease na, attack na A jeden, więc to jest również przydatne. Tutaj napełnia nasz turn meter, więc w sumie też mogła być przy kontroli. Napełnia nasz turn meter, wrzuca na nas increase speed. Tutaj mamy revive, tak? Wskrzesza jednego czempiona, daje mu połowę H P, turn meter wrzuca i jeszcze continuous heal. Plus aura, speed zwiększa Faction Crypts, lepsza od tego, co miał Not. Yy, idziemy dalej. No i na koniec czempion, którego już wspominałem, Elwa, ona też ma revive, no nie będę drugi raz przechodził przez jej skille. Ok, więc już wiemy, kto ma nas podnieść, jak padniemy. No i teraz przejdźmy do obniżania zdolności ofensywnych przeciwników, czyli tutaj decrease attack. Tutaj mamy, e, tutaj mamy kilku czempionów, tak sobie zapisałem, że za bardzo nie umiem się rozczytać, ale pierwszy był Ruark, o którym już wspominałem. Tutaj mamy decrease attack na A O E i to jest chyba jedyny czempion, który ma decrease attack na A O E, więc będzie tutaj bardzo, bardzo przydatny. Dalej mamy czempionów, których wspominałem przed chwilą, Weirenon i Not. I jeszcze jest Tirlak. To też jest całkiem, całkiem dobry, całkiem dobra rarka, nawet w skali gry. No, to jest mały decrease attack, ale może się przydać. On dodatkowo tutaj ma atak A O E, gdzie wrzuca increase speed, mały increase speed na naszych czempionów, trzy tury cooldownu, no i na trzy umieszcza Veil na wszystkich naszych poza sobą. Dodatkowo wrzuca na nas shield, więc mamy ochronę. Veil zmniejsza obrażenia z ataków A O E. No i na koniec yy, obniża też dodatkowo obrażenia u czempionów, którzy są pod wpływem Veil albo Perfect Veil o dodatkowe pięć procent.
Jej, jego obrażenia oparte są na defensie. On sam nie zadaje za bardzo dużych obrażeń, ale będzie go łatwo utrzy-, łatwiej utrzymać przy życiu, więc Stirlak też jest całkiem ciekawą tutaj opcją. Ok, to tyle, jeśli chodzi o Decrease Attack w tej frakcji. No i przechodzimy na koniec do obrażeń. Najpierw pomówimy o czempionach, którzy umożliwią nam zadawanie obra- większych obrażeń, więc czempioni, którzy mają albo Decrease Defense, albo Weaken. O ile się orientuję, nikt tutaj Weaken e, nie ma, chyba Elil może mieć. Tak, on może wrzucać, ale jego na tej liście nie umieszczam, e, bo on będzie wrzucał Decrease Defense i Weaken tylko jeżeli zamienić może Increase Defense i Strengthen u przeciwników, więc w tej kategorii go nie umieszczam. Tutaj pierwszego czempiona, którego umieszczam, to jest Mist Rider Dai, Dai, Daihi? Tak się to chyba wymawiam. I generalnie ten czempion będzie gwiazdą tej frakcji. To jest czempion, który zadaje duże obrażenia, który ma Decrease Defense, który ma mocny atak A O E i może się ruszać bardzo często. Na A jeden ma szansę usunięcie jakiegoś buffu z celu i ma szansę na dodatkową turę. Na A dwa atak A O E, gdzie ma sto procent szans na wrzucenie Decrease Defense na dwie tury i dostaje dodatkową turę, jeżeli umieści ten Decrease Defense na wszystkich przeciwnikach. Dodatkowo mocno tutaj uderza. I A trzy umieszcza na sobie Increase Attack i Increase Accuracy na trzy tury i dostaje dodatkową turę. Więc tutaj wzmacnia się atak. Swoją drogą to jest chyba jedyny czempion, który wrzuca Increase Attack w całej tej frakcji. Pomylcie, po, pomylcie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale nikogo innego nie widziałem. A potem przechodzi do ataku A O E. Plus ma aurę Accuracy we wszystkich miejscach czterdzieści punktów, więc można z tej aury tutaj skorzystać. Więc Daihi. Idziemy dalej. E, Enda, Enda, Enda. Gdzie to jest? Tutaj mamy Endę. Ona ma Decrease Defense na A jeden. Atakuje tylko jednego przeciwnika. Więc bardziej to będzie przydatne na bossach niż na falach. No ale mówię, no, na razie nie mamy tutaj zbyt już wielu czempionów. Tutaj atakuje trzy razy losowo. Każde uderzenie ma szansę zwiększyć czas trwania debuffu na celu. No i tutaj mamy atak A O E plus Leech, więc to się na pewno może przydać, bo cały team w tym momencie e, będzie mógł leczyć się, atakując. A tutaj, ok, zwiększa speed czempionów. Mm.
Zwiększa jej speed o każdego czempiona, który ma na sobie leech. Ok. Potem należy wspomnieć oczywiście o Rueli. Tak, to jest drugi czempion, mówiłem, nie ma weaken, ona ma weaken przecież, ale też jeden przeciwnik atakuje trzy razy i za każdym razem, jak atakuje, to nie jest sto procent, ale za każdym razem ma szansę wrzucić te wszystkie trzy y, debuffy. Więc no, powinna, po każdym ataku powinien przeciwnik mieć wszystkie te trzy debuffy na sobie. Więc mamy Ruellę i jeszcze jest Korma. Generalnie nie jest to jakiś dobry epic, ale mamy tutaj Decrease Speed na A jeden, może być przydatne. Tutaj mamy Decrease Defense, ale atakuje też tylko jednego przeciwnika przed atakiem, wrzuca ten Decrease Defense, a tutaj mamy Increase Accuracy, Increase Crit Rate, no i dostaje dodatkową turę, jaka jest aura. Atak we wszystkich miejscach dwadzieścia procent. No i to tyle, jeśli chodzi o Decrease Defense Weaken. No i na koniec pomówmy o czempionach, którzy będą zadawać obrażenia. Daichi, wspomniany już. Bardzo fajny, mocny atak A O E tutaj. Później, no oczywiście jest Ailil. To był gwarantowany czempion. Jeżeli po niego poszliście, no to będziecie mogli go tutaj wykorzystać. E, tutaj ma szansę na kradzież buffów. Tutaj, no, m-, przyzwoicie mocny atak. Ignoruje Strength and Stone Skin, Increase Defense, Ally Protection. No i tutaj mamy mocny atak A O E. Przy okazji zamienia Increase Defense i Strengthen na Decrease Defense i Weaken. Mm, a jeżeli tego nie było, to wrzuci block buffs, więc to też jest przydatny debuff. Więc tak to wygląda. Tutaj zwiększa swoje staty i na aurze zwiększa crit rate o dwadzieścia pięć procent, więc Ailil tutaj jest drugi czempion do zadawania obrażeń. Ruella też przyzwoicie mocno uderza, no ale tutaj raczej to się przyda bardziej na bossach, bo to są wszystko ataki, em, pojedyncze. I na koniec jeszcze wymienię, e, gdzie on jest? Tutaj Ornn. Ornn ma poison na A jeden. Tutaj może aktywować te poisony. No i tutaj ma atak A O E i też wrzuca poisony. Oczywiście poisony, yy, zadają obrażenia pasywne. Za każdym razem, jak się przeciwnik ruszy, to otrzyma od tych poisonów. Nie jest to za szybkie, ale dosyć skuteczne, zwłaszcza na bossach, gdzie ten H P bossów jest wyższe, tam te poisony mogą naprawdę się przydać do tego, żeby, yy, żeby tych bossów pokonywać. I okej, to jest ostatni czempion, którego chciałem polecić. No to jeszcze o Duedanie można wspomnieć. E, mamy tutaj Strengthen, on na siebie wrzuca kontratak. Tutaj jeszcze mamy Shield, który wrzuca, więc pomoże nam przeżyć. E, Pathfinder Kate, za, no jest to rarka, ale przyzwoicie mocno uderza. Mam tutaj atak A O E.
e, z szansą na wydłużenie czasu trwania cooldownów e, przeciwnika, więc może się tak troszkę do kontroli też przydać. E, Claydna, jeżeli ją ktoś ma, tutaj mamy Leech, mamy Decrease Speed, Revive on Death, więc jaki taki, jako taki pseudo-reviver może też się tutaj przydać. Tutaj mamy Sleep, trochę kontroli, aczkolwiek Sleep nie jest, nie jest najciekawszy. No okej. No to są moim zdaniem najlepsi czempioni obecnie pod każdą z tych ról, którą wymieniłem, ale oczywiście może być tak, że mm, nie macie akurat tych czempionów, więc trzeba będzie korzystać z tego, co się ma. No więc wtedy starajcie się patrzeć na to, co każdy czempion oferuje. I pamiętajcie, nie trzeba każdego czempiona tutaj wrzucać na sześć gwiazdek, żeby był skuteczny. Jeżeli mają zadawać obrażenia z ataków, no to wtedy raczej jest to obowiązkowe, ale przy supportach, przy czempionach, którzy raczej mają, nie wiem, czy leczyć, czy rzucać jakieś buffy, wtedy nieraz może nam ujść yy, pozostawienie takiego czempiona na pięciu gwiazdkach, zwłaszcza jeżeli zasoby nie są czymś, yy, czego macie w nadmiarze. Ok, to tyle z mojej strony. Dajcie znać w komentarzach, czy widzicie jakichś innych czempionów, którzy tutaj mogą wnieść dużą wartość do Faction Wars, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!